Stojąc w cieniu piramid, w samym sercu pustyni Gizy, patrzymy wprost w oczy jednej z najbardziej zagadkowych postaci w historii ludzkości – Sfinksowi. Ma na twarzy wyraz, który przez tysiące lat nie przestaje fascynować. Spokojny, niemal niezmienny uśmiech, jakby znał sekret, którego reszta świata nigdy nie pozna. Ale co tak naprawdę kryje się za jego tajemniczym wyrazem twarzy? Co sprawia, że ta kamienna postać budzi tyle pytań, zafascynowania, a jednocześnie niepokoju? W tej opowieści zagłębimy się w tajemnice, które otaczają Sfinksa, bo choć stoi tu już od tysięcy lat, jego prawdziwa historia wciąż pozostaje jednym z największych nierozwiązanych zagadek starożytnego świata. Zacznijmy od samego początku, gdzie Sfinks, zaledwie kamienną rzeźbą, nie wywoływał jeszcze tylu spekulacji. Wykuto go w kamieniu w czwartym tysiącleciu przed naszą erą. Zastanówmy się, co wiedzieli Egipcjanie o tej monumentalnej rzeźbie, zanim ktokolwiek zaczął stawiać pytania. Uważano, że Sfinks to strażnik, który ma chronić piramidy i królów pochowanych w grobowcach. Jednak to, co odróżnia go od innych symboli w egipskiej sztuce, to nie tylko jego gigantyczne rozmiary, ale także to, że nigdy nie w pełni odpowiadał na jedno pytanie: dlaczego ma twarz człowieka, a ciało lwa? Wszystko zaczęło się od momentu, kiedy zaczęto spekulować na temat jego tożsamości. Według niektórych teorii Sfinks mógł być przedstawieniem faraona Cheopsa. Inni sugerowali, że to bogowie Egiptu wybrali postać lwa, symbolu mocy i potęgi. Ale to nie wszystko. Każdy badacz odkrywał nowe warstwy tajemnicy, a każda odpowiedź wydawała się prowadzić do kolejnych pytań. Być może zauważyliście, że na twarzy Sfinksa wciąż tkwi pewna szczególna cecha. To ten uśmiech. Zawsze jest tam, spokojny i niewzruszony. I choć może wydawać się banalny, to jednak ten uśmiech stanowi jedną z najciekawszych zagadek w historii. Zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę wyraża? Czy to wyraz potęgi i mądrości? Czy może to zaproszenie do tajemnicy? Wszyscy, którzy patrzyli na niego przez wieki, dostrzegali w tym coś więcej, coś, co wymykało się ich zrozumieniu. Ale nie wszyscy patrzyli na niego w ten sam sposób. W osiemnastym wieku, kiedy badacze zaczęli interesować się tym, co kryje się za tą tajemniczą rzeźbą, zaczęli zwracać uwagę na pewne detale. Zauważono, że z biegiem lat wiele elementów Sfinksa zostało usuniętych lub zniszczonych. Choć przez wieki setki władców starały się zdobyć jego tajemnicę, Sfinks pozostawał niewzruszony.
W końcu w dziewiętnastym wieku zaczęto doszukiwać się śladów wody wokół pomnika, co wzbudziło jeszcze więcej kontrowersji. Być może Sfinks skrywał coś, czego nikt nie był w stanie zrozumieć, a może było to coś, co wciąż czeka na odkrycie. Zanim jednak przejdziemy do bardziej nieoczywistych teorii, warto przyjrzeć się pytaniu, jak ten pomnik powstał? Kto był odpowiedzialny za jego budowę? Wciąż nie ma jednoznacznych odpowiedzi, choć popularna jest hipoteza, że powstał on podczas panowania faraona Czepchrena. Ale znowu, to nie wszystko. Istnieją także badania, które sugerują, że Sfinks może być znacznie starszy niż pierwotnie sądzono. Jeśli faktycznie zbudowano go tysiące lat wcześniej, to co wtedy wiedzieli Egipcjanie o sztuce i architekturze? A może to przekaz pozostawiony przez starożytne cywilizacje, które znały techniki budowlane, które zaginęły w czasie? Czas wciąż nie daje nam odpowiedzi na te pytania. Jednak nie tylko badania archeologiczne wywołują kontrowersje. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat spekulowano także o tajemnicach związanych z przeznaczeniem Sfinksa. Jedną z najbardziej intrygujących teorii jest ta, która mówi, że Sfinks mógł mieć nie tylko symboliczne, ale także funkcjonalne znaczenie. Co jeśli wbudowano go w określony sposób, aby służył jako część większej sieci energetycznej, łącząc starożytne piramidy i inne struktury w jedną całość? A może w jego wnętrzu kryje się sekret zapomnianej wiedzy, która mogła zrewolucjonizować świat nauki? Współczesne technologie, jak skany trójwymiarowe, wykrywają ukryte przestrzenie w obrębie Sfinksa, ale wciąż nie udało się odkryć jego prawdziwego sekretu. Czy te technologie mogą wreszcie odpowiedzieć na pytanie, które pozostaje w głowach ludzi od tysięcy lat? Kiedyś, przed tysiącami lat, być może ktoś wiedział, co kryje się w tej monumentalnej kamiennej rzeźbie. Ale to, co wydaje się niezmienne, tajemnica, która nigdy nie zostanie w pełni rozwiązana, stanowi być może prawdziwą moc Sfinksa. Zastanówmy się zatem, co pozostanie z tej tajemnicy. Może to nie jest tylko pomnik. Może to przypomnienie o tym, że nie wszystko, co widzimy, da się wytłumaczyć. To, co kryje się za tym uśmiechem, może być właśnie tym, co wciąż nie zostało odkryte. Może nie chodzi o to, by zrozumieć wszystko, ale by cieszyć się podróżą pełną pytań, które nie mają jednoznacznych odpowiedzi.
Jeśli ten film dał wam do myślenia, sprawdźcie inne tajemnice starożytnego świata na moim kanale. Subskrybujcie, by nie przegapić kolejnych zagadek, które stoją przed nami, czekając na odkrycie. Pamiętajcie, historia ma więcej tajemnic, niż kiedykolwiek się spodziewaliście, a Sfinks może zna odpowiedzi na nie, czekając cierpliwie, aż je odkryjemy.